Aby kupić like na Instagramie, pierwsze co musimy zrobić, to wygenerować poprawnie link. Więc przechodzimy na instagram kropka com slash i tutaj podajemy nazwę swojego kon-, konta na Instagramie. Wybieramy na przykład ten post, kopiujemy link, wklejamy go w poprawne miejsce na stronie dodajfame kropka p l, wybieramy ilość i pamiętajcie, że wasz profil musi być publiczny, licznik lajków musi być włączony i nie składamy zamówienia na to samo zdjęcie, jeśli pierwsze zamówienie jest w trakcie realizacji. Klikamy dodaj do koszyka, zobacz koszyk, przejść do płatności, wypełniamy tutaj swoje dane, akceptujemy regulaminy, możemy bezpośrednio podać pod-, kod BLIK, kliknąć kupuję i płacę, zrealizować płatność i czekać na wykonanie usługi lub wybrać bank, zapłacić i też poczekać na zrealizowanie usługi.